Widzowie, umówiłem się dzisiaj z pewnym youtuberem i właśnie zbliżam się pod wskazane miejsce, tylko że... Czekaj, jest ich więcej. Halo, dealerek, co jest grane? Co tu robi dealerek? On nie mówił, że będzie ich więcej. To nie, widzowie, nie umówiłem się tutaj z dealerkiem. Tak samo z Neresią też się nie mówiłem. Ej, musimy sprawdzić. Palion? Co jest? Przecież to jest ten chyba od... Ale, ale, duży portfel mam, czy co jakoś tak było? Ale, ale, ale to nie, nie umawiałem się z tobą. I flotar, yy, czekajcie, sprawdzimy, może w domku on będzie. O, tu otworzymy jakiś dzwon... Co? Co jest grane? Krapie. Dobra, jak zostawicie łapeczkę w górę, to ja otworzę te drzwi i idę go budzić. Wszyscy razem klikamy łapkę za raz, dwa, trzy. Klikajcie teraz i wbijam tu, halo, co się dzieje? Ej, co jest?
O! O!
No, co jest?
Co? Co? Co jest?
Dziadek, czemu ty śpisz?
Czemu mi, czemu mi wchodzisz do domu bez pytania?
I... No jak ci wchodzę do domu bez pytania? Nie masz dzwonka, nic, no to jak miałem inaczej wejść?
No, to musisz zapytać, czy możesz wejść do domu. Możesz wejść, teraz możesz wejść.
Dobra, dziadek, ja fajnie, jesteśmy u ciebie na świecie właśnie, widzowie, bo to jest świat dziadka, on mnie zaprosił, umówiłem się z nim tutaj, ale nie mówiłeś mi nic, że nie będziesz sam, że będzie tutaj, będą goście.
Dokładnie.
Wojan, co to?
No właśnie, słuchaj.
Z Wojanowic to jest ten, y, siemano soczyste kolano i tak dalej, no ja w, kojarzę, znam.
Tak.
No dziadek, czemu ich tu tyle jest? O co tu chodzi? Weź mi wytłumacz.
No właśnie, ja ciebie potrzebuję po to, bo musimy dzisiaj wykopać wszystkich youtuberów.
No.
Normalnie będziemy ich kopać takim kajlofem, tak wiesz.
Jo. Tak, tak, normalnie chłopów będę kopał, dobra, okej.
No, no, no.
Czyli w dzisiejszym odcinku, widzowie, zagramy sobie w Minecraft, ale możesz wykopać każdego youtubera. Oglądajcie ten filmik koniecznie do samego końca. Ej, dziadek, czyli każdy Jupiter będzie dawał coś innego? Dobrze myślę?
Tak, ale podobno, ja tak słyszałem, bo tak wiesz, ja mam jakieś takie tajne informacje, że to są naprawdę kozackie itemy, także no powiem ci, że będzie ciekawie.
No. O, dobra, dobra. Widzowie, oglądajcie koniecznie filmik do samego końca. Zobaczymy, ilu będzie youtuberów. Możecie ich policzyć, kto zrobi dobrze, zostawi łapkę w górę, zasubskrybuje mój kanał, dostanie jakąś nagrodę. Tak samo subskrybujcie mój kanał, tu jest czerwony przycisk właśnie do subskrypcji, musi być on szary, wtedy będziecie na bieżąco z każdym nowym filmem. Wbijamy sto czterdzieści tysięcy subów, tak samo subskrybujcie kanał dziadka, bo za chwilę ma trzydzieści tysięcy subów, link do jego kanału macie w opisie.
Dokładnie.
Dobra, dziadek, to myślę, że możemy zacząć sobie od czegoś takiego, że zrobimy jakieś podstawowe narzędzia, co? Ki- kilofy, bo będzie można, no.
O, dokładnie, dobra, dobra. To ty rób kilofa, rób kilofa, ja pójdę sobie po jedzonko, bo ja mam troszeczkę jedzonka w skrzynce schowaną.
Tak.
E, masz jedzonko, czy potrzebujesz?
O, dobra, dobra. Ja mam tylko pięć chlebka, więc możesz się podzielić, no bo tym pięcią chlebka to co, co, co ja zrobię?
A, to, ma, to masz bochena, masz bochenek, masz bochenek.
O, bochena, a i, ty ile mi dałeś? E, ło, nie, no dobra, dziadek.
No ci dałem, no.
Dziadek to zawsze nie, nie żałuje, nigdy, znaczy nigdy nie żałuje po prostu. Dobra, da, damy, ta, bochena, dokładnie.
A co mam żałować bochena?
Da, robimy sobie patyki, tu sobie robimy miecz, ej, mieczyka łopatę zrobiłem, ale ze mnie ancymon.
O. I badyle. O.
No dobra, mniejsza z tym.
Ale po co ci to, jak ci by kilo potrzebny?
Wiem, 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 spokojnie dziadku, ja wszystko zbieram, fajnie będzie, dobra, okej, mamy kilofa, mamy łopatę, wszystko jest pozbierane, ej, no to co, zaczynamy chyba, nie, wykopać, ty, abrę wykopię, ja, ja pierwszy wykopię abrę, widzowie, patrzcie na to, raz, dwa, trzy i abra wykopany, co jest?
I cyk. O. Voila. Normalnie. Normalnie, dawaj. Ty, tu jest, dobra. Dawaj. Co?
Jo, dobra, moje, moje, elo, na razie, idę stąd, sie, siema.
Ja nie mogę. Ej, dobra, to ja kopię.
Ja kopię i Tesima.
<laughs> Widzowie, patrzcie, dostałem szesnaście bloku diamentu.
Wow!
Co masz, dziadek? Ej!
Patrz.
O, to na noc będziesz widoczny, to jest coś do zapalania, nie? Latarka, kawa...
O, to dobra, to, to są słupy.
Ja wiem, co to, dziadek, nie, nie, to jest kawałek żyrandolu, możesz sobie zawsze... Oj, przepraszam, zni zniszczyłem.
A, żyrandol, no to se muszę powiesić w mieszkanku.
Jo, palion tu jest, dobra, widzowie, to teraz wykopiemy paliona, tylko e, dziadek, wiesz ile diamentów dostałem?
Palionero.
Ja, dwa staki mam.
E, dwa.
Tak, dobra, trzymaj zbrójkę, no dwa staki, bardzo dużo, słuchaj, e, elegancko.
Ile? Co ty gadasz, ale mam porty kozackie, patrz to.
Pokaż, ja mam takie same, dziadek, e, ale wiesz co, w sumie mi, mi tak bardziej to pasuje, bo ja taki niebieski jestem, a no, o, tak możesz, dziadek, wyglądać, pięknie, no.
Jakie porty. Fajnie. No to ja... A tam, dobra, dobra. Tak? No to tak będę na kozacko normalnie.
Tak, tak. Dziadek, ci powiem, że niedługo ci ten jeden ząb wypadnie, którego masz, tak więc no musisz coś trochę poprawić.
Ty. A tam.
Dobra, czekaj.
Wiesz, jak będzie trzydzieści tysięcy subów, to normalnie ze szczękę, e, kupię, nie?
No. <laughs> Wprawisz sobie szczenę, dobra.
Tak.
Albo kupisz, no okej. Dobra, mamy już kla...
Zależy.
Ej, dziadek, zabieraj tą klatę ode mnie, w ogóle tu się noc robi. Widzowie, idziemy kopać dalej. Ej, poczekaj, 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 bo wystarczy, że zrobimy sobie jeszcze kajlofa, nie?
O, dobra.
Kajlof diamentowy i dobra, kładziemy tutaj, cyk.
No.
Yy, bierzemy... Dziadek, już ci tobie wyrzuciłem, możesz sobie pozabierać, wiesz?
Dobra, dobra, ja tylko rozświetliłem żyrandolem troszeczkę.
Jasne, jasne, porozświetlaj, żeby moby nie przeszkadzały.
Ej, kaj ten kilof, kaj ten kilof jest.
No jak kaj? A, tu u mnie w ekwipunku, sorry.
No właśnie, no dobra, dziena.
<laughs> Idziemy. Widzowie, subskrybujcie kanał z dzwonkiem, taki jak tutaj jest. Ej, cześć, nie idzie uderzyć.
O, dzień, dzień.
O, właśnie. Teraz, dyn, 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 żebyście otrzymywali powiadomienia.
I tu jest jakiś youtuber.
Mamy tutaj... Kogo masz? Ja mam Smawa. Poczekaj, ja wykopię sobie Smawa.
Ja też mam sma-, o, to, no.
Uwaga, Smaw dał nam y, blok suszonych wodorostów.
Co to?
Dziadek, tobie się przyda. Na farmę zawsze będziesz miał.
O, no.
O, widzisz? Twoja wioska, twój domek, elegancko.
A to sushi sobie zrobię, sushi.
O, sushi, dokładnie.
No dokładnie, wodorosty to sushi.
<laughs> Blok suszonych wodorosty. No dobra, no jak tam sobie chcesz.
I mamy jakiegoś Clouda jeden cztery zero tutaj u mnie.
Gdzie, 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 gdzie? Pokaż, możesz ty go wykopać, dawaj.
Tu jest, o, dobra, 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 kopię.
Na moich, o na moich oczach i, i widzów.
I co? Pokaż to, chodź tu.
Wykopuj go szybko, dziadek.
Czy dobra, dobra i...
No. Co jest? Co? Co?
Co się wydarzyło?
Ło. Masz głowę smoka, dziadek. Ej, wydaj, dziadek, oni już teraz nie będą przy...
Patrz to!
chcieli...
O!
Co jest? Nie będą chcieli do ciebie przychodzić już. Opanuj się, ja nie chcę.
Jak to? Ale mam duży łeb.
Dziadek, no mnie... Zdejmij ten łeb, tą głowę smoka, bo tobie już od odwala normalnie.
Dobra, elo, dobra, elowina, elowina, biorę ten łeb.
Ja, wy, ja wykopię sobie kisla. Co, kisiel dostanę, czy co będzie? Ej, o, subs, suby, dostałem suby, dziadek, trzymaj, subskrybujcie jego kanał.
Budyń dostaniesz. I ja chcę suby, o, mi się przydadzą suby, mi się suby przydadzą.
I mój... Tak, dokładnie.
Ty masz dużo, nie no nie.
O, ty, ja mam złote jabłka, dziadek, w ogóle. Chcesz sobie koksy wziąć?
Ty no, a ty, a wstanie.
Trzymaj, będę cię karmił. No, jasne. Dobra, Agu.
O, czekaj, ja rozświetlę żyrandolem.
O, dobra, elegancko. Ja mam Agu, Agu wykopana i Agu dosta...
I co tam ma? Enchanting tablet!
Co? Jak crafting tab...
Enchanting!
A, enchanting tablet, tu możemy zaklinać.
Masz.
Nie, nie pluj, dziadzie jeden, ty.
Ale dałem ci enchanting tablet, masz.
No dobra, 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 Zo- zostaw go, zostaw. Idziemy dalej wykopać.
Dobra, to sobie wezmę.
Palion, ale, ale, wykopię i dostałem, o.
Ale, ale, Aleksandro.
Ale, ale pieczony kurczak, panie dziadku.
A, to ja teraz Neresie, dawaj.
<laughs> No dawaj, możesz wykopać nereskę i co dostałeś?
Kopiemy Neresie. Co to jest?
Czekaj, pokaż mi to. Co, co tam masz?
Patrz to, chłopie.
No, co?
Rzeźbiony blok kwarcu, ale on ładnie wygląda.
Ej, z kwarcu to chyba z neder- to nam trzeba iść do nederu, nie? Jeżeli się nie mylę.
Ta, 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 dokładnie, dokładnie.
Dobra, mamy Jasia Dąbrowskiego.
Ja!
Jaś Dąbrowski, Eś, uwaga, dostałem z niego, czekaj, rzeźbiony...
Wow. I co ma? Expo.
Expa? Faktycznie butelki zaklęte. Dobra, dziadek, stańmy równo.
Ty faktycznie.
Dosta- dostaniemy razem je.
Dawaj, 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 dawaj.
Uwaga, patrzcie na to, widzowie.
O!
Bzium! Ile expa dostaliśmy?
Który masz poziom? Który masz?
Yy, drugi, a ty?
A ja szósty, haha!
Czekaj, co więcej dostałeś? Poczekaj, dziadek, uwaga.
No.
Musiałem uciszyć komputer, bo odcinek bez uciszania komputera.
Ej, to, to ja też uderzę w komputer.
O! No. O.
O, ała, rękę sobie złamałem. Dobra, ale spokojnie, będziemy, będziemy żyć.
<laughs> Nie, więcej tego nie rób. Dobra, Hantik, Hantiku. O, dobra, dziadek, podzielę się z tobą.
Co to?
Dobra, teraz się z tobą podzielę.
Co masz?
Trzymaj!
Ty masz znowu diaksy, co ty gadasz, chłopie?
O, masz diament, jasne. Ej, dziadek, a w ogóle wiesz co?
Ale kozak, no.
Ja idąc do ciebie znalazłem, widziałem coś tutaj. Widziałem niedokończony portal.
Tak?
Portal do Netheru. Jest tutaj. Be- tak, będziemy mogli dokończyć i pójść do Netheru i przejdziemy Minecrafta na tym odcinku.
Co ty gadasz? Oj.
Co ty na to?
Dobra, ej, to jest genialne. Ty to Aureoks masz sklep jak sklep normalnie.
Jasne. Dokładnie, tylko bez towaru. Nie no, żartuję. Czekaj, wykopiemy tutaj i dostałem y, y, rudę szmaragdu.
Uuu.
Ej, szmaragdy to chyba emeraldy, tak?
Ty.
Dobrze mówię? My boga bogaci jesteśmy.
Dokładnie. Ej, wiesz co mi się zdaje, wiesz co mi się zdaje, panie Aureoksik?
No. Co? Co ci się zdaje? Że trzeba iść spać chyba, nie? I...
No, trzeba iść spać, bo w nocy to youtuberzy śpią.
Tak. Dziadek, a czemu ty żeś tu głowę sobie dał? No naprawdę nikt do ciebie nie będzie chciał przyjść.
A, czekaj.
Dobra, widzowie, my musimy iść teraz się przespać.
Ty.
Yy, dziadek, kto to idzie?
Ła.
Ej, posłuch jakiś! To jest youtuber! Yy, masz ty!
Dawaj go.
A nie, jego, jego trzeba wykopać, jego wykopa, wykop...
Ej, a można go wy-, można wyblokować go?
Ej, o, zablokował się jakoś. Co z niego dostałeś, dziadek?
Tak. Żelazko.
Co to jest? A, żelazo. No dobra, elegancko. Zombiak!
Żelazko. No to
Dobra, z, ej, zombiaka też można wykopać. Co jest?
Co? Co jest?
O, dziadek, dwadzieścia... Dobra, nie trzeba chyba do Netheru będzie. Rama portalu do Endu.
Ojej, ale kozak.
Wystarczą jeszcze te oczy i będziemy mogli iść. Czyli Nether będzie zbędny tak naprawdę. Dobra, widzowie, dziadek masz może podwójne...
Tak.
A, a, dobra. No to fajnie. Chciałem się widzowie spytać, czy ma podwójne łóżko, żebym się też wyspał, a on po prostu poszedł i zapomniał o mnie. Śpi sobie.
Dobra.
Jest tu jakiś youtuber. O, Azuniak, może jeszcze go wykopię, zanim pójdę spać. Dostałem co z niego? Nie wiem co z niego. Dziwna sprawa. Dobra widzowie, idę sobie ogarnąć jakieś łóżko i widzimy się z powrotem za dnia. Trzeba będzie dziadko później obudzić, bo pewnie będzie spała, spał. Widzowie, wstałem, wróciłem, idę do wioski z powrotem. Są Jupiterzy. O, słychać znowu, chrapie ten stara, ta stara dziadyga jedna, zaraz go przebudzę. Wszyscy czekają na dziadka, zobaczcie. Shandy, Matruner, yy, Shandy, Binks, Neresia i ile ich tutaj jest, dealerek. Halo, dziadek, wstawaj! Ej, co ty z, z głową w dół?
A, co? Co? A.
Wstawaj no, zobacz ilu gości czeka na ciebie.
Dobra, już wstaję, no. Ty.
Zobacz, kto tu, przywitaj wszystkich, dawaj.
Co jest? Y, a widzisz?
No, widzisz? Oni chyba, wydaje mi się, dziadek, jest tak, że oni nie mogli słuchać jak chrapiesz i już to ustawiali się, ustawiali się, żeby drzwi wyważyć, nie? Jeden drugiego, słuchaj, nie, nie, to dziadek, to chciałoby, to miało być tak, jeden drugiego miało chwycić na ręce i głową mieli roz, rozważa, wyważać ci drzwi i mieli cię budzić, tak mi się wydaje, tak, tak powinno być, no.
A mi się zdaje, że to każdy z nich chce odcinek nagrać. A, dlatego Shandy stoi na Neresi, tak?
A właśnie, chyba tak stoją, no i już ten Shandy miał głową uderzać, żeby ci, o, drzwi wykopać albo wyważyć. Ja chciałbym wykopać sobie jako pierwszego Matrunera, Matrunerito Eldorado, nie...
Co ma?
Ło, dziadek, patrz na to. Pluję na cię, znaczy no, plu, pluję tym, ra, ramą do pol...
Jak to na mnie? Ja ci teraz kopa, nie? Na zasadzie.
ramą do pol...
Ty na głowie mają, zobacz to, ramy do portalu.
Co jest?
<laughs> Ej, potrzebujemy jeszcze, tak naprawdę, dziadek, tylko te oko, oko Enderman.
Dobra, kozacko. No.
Co to jest? Złote strzały! Dawaj je, dawaj, moje, moje, moje.
Kozak. Dobra, bierz, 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 bierz.
Widmowa strzała, mogę ci dać dziesięć. Doknes, Doknesa chciałbym wykopać i z Doknesa są emeraldy, ale jesteśmy bo...
Złoto. Emeraldy! A patrz co ja mam? Ja mam serce oceanu.
No... Co? Jakie serce oceanu? Co dostałeś? Co jest? Serce... Co, co to robi, dziadek? Co, dzięki, do czego one służy? Co możemy robić przez to?
Właśnie nie wiem. Yy, chyba trójząb albo coś takiego.
A nie wiesz. Dobra. Widzowie, to jak wiecie, do czego służy serce oceanu, to dajcie znać w komentarzu. Y, moje serce jest większe i le lepsze niż to ocean. <laughs> Dobra.
Ja mu dorymam.
Y, co? Dziadek, nie, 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 dawaj diamentów, jak nie chcesz, no to sobie ja, ja biorę.
No.
A, dost dostałeś rudy diamentu po prostu, tak?
No to masz, to masz. No.
Y, pa, można wykopać.
Ty!
Co tu było?
Co jest?
Jakieś dziwne. Można wykopać niewidome blo- niewidoczne bloki nawet są na tym odcinku.
O kurde! Co jest?
Ej, dobra, dziadek, dawaj, kopiemy kolejnych youtuberów.
Ja nie mogę.
Tym razem Flotar.
Ale patrz co mam.
O, co to jest? Czekaj, można już iść.
Oko Endera.
Ile ich dostałeś? Ile? A, ale to nie są te, żeby do portalu włożyć, czy to są te właśnie?
osiemnaście. No właśnie są, są chyba, są.
To są te.
Ale mamy słabe itemy, wiesz?
Dobra, to nie, to jeszcze nie idziemy. To czekaj, crafting tablet gdzie jest? Ja muszę wrócić na chwilę do niego, żeby sobie...
U mnie w chałupie, albo tutaj masz.
Yy, w chałupie... <laughs> Nie, cześć, cześć, ja sobie zrobimy tak, buciki, mam już buciki. A, buciki już mam, aureoks, ojejku, coś ty porobił. Dziadek, chcesz buty? To dam ci, cały diamentowy będziesz, trzymaj.
Tak, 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 no spoko, spoko.
No, możesz, możesz się założyć. Ja jeszcze biorę sobie czapeczkę, elegancko, kolejna czapę. Ej, co ty robisz? Co ty robisz? O ty, już ty stary jeden, ty!
A! Tak, było.
Na żarty ci się zebrało, co? Nie ma żadnych, no, co?
Bo ci normalnie głowę posadzę.
No, widzicie widzowie, co dziadek chciał zrobić? A to dopiero, na stare lata mu takie pomysły przychodzą.
Ale to śmieszny prank był, no ja bym się zaśmiał.
Ja ci, ja ci dam prak, Marcin Dubiel się <laughs> znalazł. Okej, dobra.
A tam Marcin Dubiel.
Ej, ty, co jest grane? Co on tu robi?
Ty, Sandy!
Ej, gościu, Shandy, co, co ty tam szukasz w tej kopalni? Dziadek, co, co tam jest?
Creepero, Creepero.
Creeper, a wykop, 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 po.
I co?
Pa, dziadek wykopał creepera. Co dostaje z niego? Mały zombia, mały zombiak, czekaj, ja go wykopię sobie.
Yy, nie wiem, bo ciemno jest.
Z małego zombiaka dostałem, ej, nie wiem co, absorpcję, czy co, coś, coś ja dostaję.
Nie, absorpcję to masz z tego, z jabłka.
Aż, aż, aż mnie na czekanie dziadek, aha, z jabłka, aż mnie na czekanie wzięło przez ten. O, Flotkar dał jakieś jaja! Dziadek, mam do ciebie jaja, ale to będą ta, takie jaja, że normalnie zobaczysz.
Ale jaja, pokaż.
Patrz na to.
Ej, w sumie jaka pisanki to są.
Bęk, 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 bęk! Jak, jakie pisanki? To są jaja od żółwia. Ej, weź tego zombiaka. Iś! Wykop go! Albo nie, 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 nie wiem co z nim.
Tego.
A dziadek, a stój, a ciebie idzie...
O, dobra.
A, nie idzie ciebie kopać, no nie, no.
Jak ja cię kopnę, to chłopie zobacz.
Nie, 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 nie kop mnie, dziadek, spokojnie. Dobra, zbroja. Mam całą zbroję tak naprawdę. A ty czy, ty, czy masz całą?
Ty.
Nie, nie masz bucików jeszcze.
Dawaj, dawaj, zrobimy coś takiego.
No.
Zobacz, ile tutaj youtuberów się zebrało.
Co?
Dawaj, kto wykopie więcej youtuberów po prostu.
A, no dobra. A załóż sobie buty. Jeszcze ci czapkę, dziadek, zrobię.
I Dawaj czapę.
Czekaj, bęk. Czapeczka, iś, poszła. Dobra, jeszcze mnie...
Kozak?
Tak, tak, tylko poczekaj, bo muszę jeszcze zrobić mieczyk. Yy, cyk, cyk, cyk. Chcesz mieczyk też diamentowy, dziadek, czy nie chcesz?
Dobre, dobre.
Żeby się...
Pewno, że chcę, dawaj.
No dobra, no to trzymaj. Myślałem, że nie będziesz chciał na... <laughs> Okej, dobra, rob robimy tak i...
Dobra.
Ej, nie bij mnie, dziadek, co ty robisz, no?
No nie ja!
Nie, nie przesadzaj, na pewno. Dobra, ej, trzeba wykopać tego z góry. Shandy, chodź tu. O, Shandy wykopany.
Dawaj go, dawaj go.
Dostałem z niego Czekaj, ruda kwarcu. O, no elegancko. Co tu pająk robi?
Ja dealerka.
Siu mi stąd, pająku, ty jeden, ty!
I jak
O, co to jest? Ile expa, dziadek!
Masz!
I oprócz tego expa to itemy jakieś poleciały.
Trzymaj.
Ale kozak to jest, no!
Kupy.
Dobra, wykupuję kolejnego. A Shandy, Jimmy!
Głowę Withera mam. Daj to.
Shikimi, Jimmy, Jimmy, no, no. Co, co dostałeś, dziadek? Pokaż.
Głowę Withera.
Co? Ale czarne to jest. O nie, to takie, ta, takie, wiesz, no. Czekaj, a ja dostałem beacon, dziadek, to jest beacon, dobrze mówię? Poczekaj, muszę to po położyć tutaj.
Pokaż
Twoja wioska to się normalnie rozwija tak, dziadek, że o ci mówię. Lo, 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 lo. Okej, dobra. Tu bloki, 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 jak najwięcej ich. Ej, kto to stoi?
La.
Dariatka. Co to za wariatka jest jedna, mi przeszkadza tutaj. Proszę nie przeszkadzać, wykopana Daria.
Dobra, to jeszcze.
No, a tu jest Matruner i tu jest Idelty, a tu jest Nitashi. Okej, dobra, Abra minecraft.
Apara jest, apara.
Da, i Magdalena Maria Monika. Yy, Anna Kiri, nie, do, do, dobra, co, co, co ja gadam, już mi odbija normalnie.
Dobra.
Dobra, dziadku, lecimy dalej z tymi youtubierami. Yy, D W, D W, D W, D W.
Dokładnie. U.
Dziadek, patrz, co dostałem.
Co tam?
Dziadek, nie ruszaj się. Be bęk!
O nie! O!
Zapaliłeś mi się! Co jest?
O, ale mnie bolą plecy teraz.
Ej. <laughs> Masz bibliotekę podświetlaną, wszystko masz podświetlane.
O!
A czekaj, tą youtuberkę, tą wariatkę też zapalę, odejdź.
Dawaj, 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 Dariatka.
Pa, dostała? Nie. O, teraz! O ja!
Tu! Ej, kwiatka dała.
Ona padła. Yy, kwiatuszka, no to postaw, ku jej pamięci.
Masz.
<laughs> Nie, dobra, dobra. Ej, ja chciałem tu crafting tablet zrobić, a to jest stół zwykły ten, pomyliło mi się. Okej, widzowie, zaraz pójdziemy jeszcze do smoka.
O kurczę.
Yy, może, ej, dziadek, ja mam pomysł.
Co tam?
Słuchaj, co ty na to, żebyśmy zabrali jakiegoś youtubera ze sobą do smoka?
No.
Myślisz, że się zgodzą, czy tak średnio? Ej, czoklet!
No ja myślę, że tak średnio, ale sprawdźmy. Uuu.
No cześć, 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 uwaga!
Czekoladka.
Raz, dwa, trzy, iś, dost... A, padł od razu.
Ale ty...
Co z niego poszło?
O.
Co, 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 co to jest? Czekaj.
Ty.
Ja mam cały ekwipunek. Dziadek, a, a, dał on ziarna kakaowe, to możesz sobie kakao zrobić, czy tam herbatę, kawę.
Mm.
No jak, jak chcesz.
Kakałko co zrobię, no.
A ma, miałbyś może, dziadek, jakąś skrzynkę? Bo ja bym sobie odłożył item.
Ej, no w chałupie mam.
Masz w chałupie? O, dobra, tu masz jasno pełna nawet, dziadek. O, elegancko. Dobra, to ja podkładam te wszystkie rzeczy, póki co nie są i mi one potrzebne. Złote jabłuszka świecące sobie wezmę, nasiona wyrzucam, to wyrzucam.
Uuu.
Dobra, mam te rzeczy, które będę chciał, a jeszcze strzały, to sobie zabiorę je. Eee, to, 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 Kajlofa, ty, Kajlofa bym zostawił. No gdzie, bez Kajlofa?
Pere, pe, pe, pe.
Czym bym wykopywał? Co ty tam, dziadek, masz takiego? Masz coś, czy nie?
Ej, no ja mam diamenciory w sumie tylko, wiesz.
A, diamenty, dobra, okej.
I koksy mam, masz koksy? Bo ja mam dużo.
Ty, Jimmy, no mam zaklęte jakieś tam jabłuszka, trzymaj, trochę ci mogę dać.
Mam dwadzieścia, a ja mam czterdzieści.
A to nie, to zos, oddawaj to, to jednak oddawaj to, ty masz za dużo, więcej ode mnie masz. Dobra, wykupuję Neresie, Dariatkę tutaj mamy, tą wariatkę, a świnkę można też wykopać, widzowie.
No widzisz. Ej.
Oprócz youtuberów możemy też wykopywać normalne moby. W ogóle dajcie znać w komentarzu, jaki kolejny odcinek z Minecraft, ale chcielibyście zobaczyć na moim kanale. E, zostawcie tu pięć tysięcy łapek w górę, a ja wam przypnę serduszko. Znaczy przypnę wam serduszko pod tym, jaki odcinek będziecie chcieli, a jak wbijecie pięć koło łapek, to będzie, o, no załóżmy kolejny odcinek z dziadkiem.
Dokładnie.
Iś, dziadek!
Ty słuchaj, Aureoks, a może jak założymy głowę smoka, to smok będzie nas lubił?
No, no, no nie wiem, czy to...
Masz.
<laughs> No dobra, za, z, założę, no niech ci będzie, ale ja teraz...
Próbujemy. Ale masz łeb duży.
No a ty, a ty nie masz wcale go dużego, wcale nie masz dużego łba, nie?
A ja...
Mój jest duży, ale pełny, a twój duży, ale pusty.
A no nie no.
<laughs> Dobra, wykupuję...
Ja mam malutką główkę.
Tak, tak, tak. Ej, tu jest jeszcze coś do wyko-, jeszcze jakieś Jupiterzy są może? A tu czeka na nas jakiś dealerek. Ej, dealerka nie idzie wykopać, się zbugował tutaj.
Uuu. Ty.
O, jakieś szkło wykopałem.
Jest coś.
Co tu jest? Ej, co tu jest? Patrzcie, niewidoczne bloki możemy też wykopywać w Minecrafcie.
Co jest? Ale faza.
Chłopie! Ci, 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 cheatujemy normalnie, dziadek, okej. Tu mamy kolejnych Jupiterów. Dariatka, dobra, wykopana.
No.
I tu jest Magdalena Maria, okej, to oni już byli. Ej, wyda... Polski pingwin!
Uuu, Stewardcik, on tego.
Tak! Jo!
I Matatuner.
Aż mnie... Matruner obok niego, no. Ej, oni gadali, bo oni chyba odcinki razem mają na kanale, jak się nie mylę.
O.
Jakieś stare tam.
Tak, pamiętam, pamiętam, no.
No, dobra, wykopiemy polskiego pingwina. Iś! Dobra, wykopany.
Dobra.
Magdalena, y, polski pingwin, co on dał? Blok ma... Dziadek, nie ruszaj się, zamknij oczy, dziadek, mam prezenta.
Dobra, zamknąłem.
Mam prezenta, no, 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 poczekaj, daj, daj, daj na coś zrobić. Czekaj, dziadek, o tak, tak, tak.
Dobra, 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 spokojnie. Powiedz, kiedy otworzyć.
Nie... Jasne, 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 nic nie rób, nie? Tylko spokojnie.
O, e, czemu tak czuję, że jakby coś mnie normalnie piekło z paluszków?
Bo, bo to ten, bo ktoś cię swędzi tam, wiesz, drapie takie, a nie, dobra, dobra, dziadek, wyłaź, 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 wyłaź.
Ale drapie. To.
Otwieraj, oczy do góry, wstawaj.
A! Co ty?
Za...
Czy to jest normalny?
<laughs> No dobra, no co, no, taki żarcik, dziadek, rozumiesz, o co chodzi.
Czy ty jesteś... Poczekaj, ja zaraz coś wykombinuję.
Nie, nie kombinuj nic, idziemy. Dobra, ja bym jeszcze wykopał sobie może krówkę, żeby pokazać widzom, że nie tylko Jupiterzy.
No dobra. Mrówka mumu!
Ta, to jest, to jest youtuber, krowa, ona się nazywa, krowa, youtuber.
Mandzio!
<laughs> Nie, a co on ma takiego skina, że krowa, czy o co chodzi?
Nie, Man Mandzio przecież kiedyś miał skina krowy.
A, no to faktycznie, może to, to był Mandzio teraz, no nie wiemy. Kurczaka, a kur, kurak, to ten kura workout może, co dziadek, ten od ćwiczeń.
Góra, o, ała. Ty, tak to, tak, dokładnie, on robi tak, góra dół, góra dół.
To, to chyba on, no mi się wydaje. Ej, dobra, dziadek, wykopaliśmy większość Jupiterów, dawaj może pójdziemy teraz do smoka, co?
No.
Ja bym tak zrobił.
Ty, dobra, a masz wystarczająco tego?
No, mam.
Portali?
Trzymaj, pięćdziesiąt trzy, wystarczająco czy za mało? <laughs> No nie wiem, no.
No nie wiem, ty.
Ty...
No to ja zrobię taki jeden ogromny portal, co ty na to, żeby wiesz, zrobić taki...
Ogr... No dobra, żeby...
Nie no, żartuję, takiego się nie da, to był taki śmieszny prank, ha.
A! Da. <laughs> Myślałem, że zadziała, no.
Wiesz.
Ty, ty to masz te żarty, dziadek, takie wcale nie za stare.
No nie no, chciałoby się, nie? Para pa pa.
No, buduj.
O dobra, i...
Oczy masz? Tylko równo pamiętaj, żeby wszystko zadziałało.
Tak.
Ej, jakieś bloki by się przydały.
Tak.
Ty, ja mam blok Jacka jakiego... Jacka mam. To Jacek...
To nie... A, dobra, to nie, nieważne.
To ja mam sąsiada Jacka, może to on... No nie, no nie wiem. Dobra, dziadek, czemu nie działa?
Dobra.
A, bo musisz...
No bo czekam na tobą, patrz to. I...
No.
Tyk!
<gasps> Zadziałało.
Uuu. Ty, poczekaj, a wrzucam tam itemy, ciekawe czy się przeteleportują.
Dobra, wskakujemy. No dobra, a próbujemy jakiegoś youtubera tu wcisnąć, czy może nie?
Tak, to jest dobry pomysł, tylko kurczę, nie ma nikogo żadnego tu youtubera, wiesz co?
No, dobra, to walić, idziemy sami. I my jesteśmy Jupiterami, to wskakujemy.
Dobra, niestety.
Wszyscy razem, trzy, dwa, jeden, dawaj!
Dobra, trzy, no i ja!
O, jesteśmy, patrzcie na to, widzowie. Y, u, smo smoka, faktycznie, są twoje itemy, no.
Ty, itemy tu moje, ale tu ciemno.
Jak ciemno, u mnie wszystko jasno. Dziadek, za...
A to.
musisz sobie monitor włączyć, bo ty pewnie grasz z wyłączonym, ja...
A no tak, zapomniałem, że na słuch gram, no tak.
No, no właśnie, no.
Okej, kopiemy się wyżej, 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 dawaj, dawaj.
No wiesz, no. Daja Pepe.
Ej, czekaj, gdzie jest ten smok? O, tutaj chyba. Ja się buduję blokiem martw martwego jakiegoś tam koralowca. Ta, mózgowatego.
Daja się buduje.
On, on ma mózg, nie to co ty. <laughs> Okej, spróbujemy jakoś zadziałać.
A, a, dobra.
Jest smok, do którego będę strzelał. Yy, iś!
Ej, ale poczekaj, bo ten smok może nas będzie lubił.
Jak będzie nas lubił? Aha.
No bo mamy głowę smoka, nie?
I myślisz, że dzięki temu, nie, dzięki, przez to nie będzie... A, już do mnie strzelają.
Zjedz koksa, zjedz koksa, zjedz koksa.
No, już zabieram się.
Gonią cię.
Ta, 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 dziadek, weź no pomóż mi kawałek, bo będzie, będzie lipa.
Dawaj, dobra.
Dawaj ich.
Ty, można wykopać ich przecież.
Co? Nawet Endermana można kopać.
O! To jest!
Dobra. Ja, ale kozak.
Ej, ale one, one są chyba takie, że one nie dropią nic.
A, no to li... Nie, no czekaj. A nie, nie, faktycznie nic nie... Oj!
One są chyba...
Smok strzelił we mnie! Oż ty jeden, ty! Zaraz mu dam!
Gdzie ten smok?
Tutaj, no lata, no dziadek, przecież nie na ziemi, nie? Dobra, czekaj, trzeba będzie go trafić jakoś. Ej, wydaje mi się, że zanim on zleci, to potrwa czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt lat, dziadek.
I no. Też tak myślę, dokładnie. Jestem tego samego zdania.
No, dlatego widzowie, poczekamy po prostu, jak on zleci na dół i widzimy się za moment. Dziadek, smok na dole!
O, widzę, widzę, właśnie widzę.
Dawaj go szybko, klepiemy, klepiemy, klepiemy!
Dawaj go, dawaj.
Iś, dostał!
O, o, o.
O, o, no to, ale dostałem, ja nieźle.
Ja też dostałem. On mnie bije jakoś.
No, prze, prze, przesada, dawaj go, dawaj tego smoka jednego, chodź tu smoku.
O, o, o.
Wiecie, może go wykopiemy?
Mam mało H P.
Nie, smoka chyba nie idzie wykopać, ale nie jestem pewny. Oż ty, dobra, dostaję, dostaję, jakoś tam dostaję.
Ojeju.
Ej, bo ja zaraz padnę, szybko, koksy, koksy, koksy.
Koksa jest, koksa jest.
Tak, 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 tak. Ojejku, dobra, teraz. Ło, no to dziadek miło było, ale się skończyło.
Ja nie, aureoks.
Padłem. Dobra, wyprawa do smoka udana, ale pokonanie smoka nieudane, więc to będzie na tyle w tym filmie.
Ojeju.
Wpadajcie na kanał dziadka, tam też się pojawiają się odcinki, link do jego kanału macie w opisie. Ja już się z wami żegnam. Dziadek możesz jako pierwszy, jak zwykle.
Elumino, Elumino!
Trzymajcie się widzowie, na razie!